Nie mogę. Co tu się dzieje w ogóle? Zawsze zastanawiałem się, jakby tu wyprodukować trochę prądu, jakby tu zaoszczędzić. Pewnie wielu z Was zastanawiało się, jak obniżyć swoje rachunki za prąd. Jakiś czas temu wpadł mi do głowy bardzo głupi pomysł. Co jeśli by spróbować napędzić prądnicę za pomocą własnych mięśni? Czy taki pomysł może się udać? Sprawdźmy to. A więc szukamy części do naszego generatora. A, mam tutaj taki stary rower. Przyda się. Jest i nasz rower. Rower jak rower. Ważne, żeby miał możliwość napędzania nogami. Dobra, muszę zerknąć pod plandekę. Ten alternator będę musiał pożyczyć z Esioka. O! O tak. Alternator prosto z Esioka. W stu procentach sprawny. Nie chciałem kupować, ani nie miałem innego zastępczego, a ten wiem, że jest sprawny. Także to będzie drugi element naszego generatora. Pasek klinowy. Kupiłem jeden z takich dłuższych w sklepie rolniczym. Jest on na tyle wąski, że bezproblemowo tutaj zachodzi na koło pasowe alternatora. Ma on długość dwieście trzydzieści sześć centymetrów. Dobra, odkręcamy to koło. Pięknie. Dobra. Wyciągamy dziadostwo. Oczyściłem już trochę to tutaj tą obręcz. Także teraz nakładam zawczasu pasek klinowy na naszą rawkę i zakładam z powrotem koło na swoje miejsce. Dokręcam w miarę mocno. No owszem, no troszeczkę bije, no jakiś centymetr, może półtora.
Wysokości. Muszę tu podłożyć kawałek deseczki. Może dam takie wiadereczko. O, no, skrzyneczka. A to będzie jeszcze za mało. Potrzeba czegoś więcej. To druga skrzyneczka. To jeszcze jedna skrzyneczka. I to już chyba będzie ta wysokość. Czekajcie, o. Ja sobie wsiądę. Można powiedzieć, że to jest idealna wysokość. Nogi wyprostowane w kolanach. Można siedzieć w takiej pozycji. Także zostawiam to tak jak jest. I odmierzamy odległość. Dobra, ucinam. I drugi identycznie. Tutaj raz. A tutaj, o, leci rower. Tutaj raz, a tutaj dwa. Takie coś. Ale najpierw oczyścić przed spawaniem trzeba. Pytanie, czy wytrzyma. Uwaga. No. <laughs> Jedziemy, moi drodzy. Tak będziemy robili prąd. Będzie dobrze. Teraz mam tutaj drugi taki sam profil. Musimy coś pomyśleć. Sprawa ma się tak, że tutaj będzie oczywiście nałożony pasek. Tutaj trzeba będzie dospawać coś.
naszej konstrukcji po to, żeby zamontować na końcu alternator. Dobra, lecimy. Dobra, plan jest taki, że tutaj będzie dospawane do tej stopki przedniej, a tutaj mam taki gruby kawałek metalu, do którego zostanie przykręcony później alternator. Muszę go przyspawać tutaj, a alternator będzie dokręcony tu. Cyk, cyk, coś. No. Jademy na tą furmankę. Siadamy i jademy. <laughs> Kruca, fuks. Dobra, do pełni szczęścia muszę jeszcze tego dospawać przednie mocowanie. Nie musi to być jakieś bardzo mocne, więc zastosuję oczywiście pręty zbrojeniowe, moje ulubione, i kawałek takiego profila. Dobra. Mamy to! Proszę Państwa, rozpoczynamy zatem test, czy da się w ogóle napędzić ten alternator siłą ludzkich mięśni i ile będziemy mogli wycisnąć z tej prądnicy energii. Także chodźcie, podłączamy.
Do uruchomienia alternatora potrzebujemy akumulator, więc mam tutaj przygotowany taki nieduży akumulator. Do obudowy podłączamy minus akumulatora. Tutaj mamy oznaczenie B plus, także podłączamy sobie do B plus. Ja podłączam przez amperomierz, żebyśmy mieli wgląd, ile prądu produkujemy. O. A drugi przewód bezpośrednio do, do plusa. Podłączymy również woltomierz, ale to do samego akumulatora. I jeszcze wzbudzenie. To jest bardzo ważna rzecz. Wzbudzenie podpinam bezpośrednio pod plus akumulatora i od momentu, kiedy podepniemy wzbudzenie, zostanie tutaj pobierany prąd niewielki. O, widzicie, iskrzy się. I wtedy już alternator będzie obciążony. Także w momencie, kiedy tutaj podłączymy, to już trzeba zacząć kręcić, usiąść na rower i zacząć kręcić. Zaraz siadam na rowerek i zobaczymy. Aha, no jeszcze podpinamy wzbudzenie. Już mamy tutaj podpięte i rozpoczynamy test. Dobra, a więc nie tracimy czasu. Co prawda mam klapki, no ale co ma być, to będzie. Dobra, najwyższe przerzutki. Mamy czternaście woltów. Jest! dziesięć amperów. sto czterdzieści watów mocy. Ciężko jest. Uuu. Powiem wam szczerze, że, że jest ciężko, naprawdę. Chwilę pokręciłem i już jestem zdyszany. <laughs> Najgorsze jest to, że, że obroty są za wolne. Jasny gwint.
No co jak zmniejszę przerzutki? O! Teraz jest lekko. trzynaście voltów. pięć amperów około. Tak można prędzej. trzynaście razy pięć, osiemdziesiąt watów mocy. Tak jest bardzo przyjemnie. Tak bym mógł kręcić cały czas jak teraz. Cały czas, mówiąc na myśli, mam jakieś pół godziny. Do, do godziny czasu. Jakie jest teraz napięcie? dwanaście i pół. jeden amper, dwa ampery. Załóżmy, że ładujemy mocą dwudziestu watów. Nie mam już siły. Serio. Spróbuję chociaż zasilić jeszcze komputer, żeby sprawdzić, czy można równocześnie grać na komputerze i na laptopie w sensie i zasilać tego laptopa energią własnych mięśni. Do tego potrzebujemy przetwornicy. Przetwornica czysty sinus trzysta watów. Dobra, lecimy. Słuchajcie, da się, ale ciężko. Muszę zmniejszyć przerzutki. O. Dobra, lecimy nową grę. Pojedynczy scenariusz. Dobra, Hiroska. Elegancko. Mamy sobie zameczek. Możemy grać. O, gramy sobie fortecą. Ulepszymy te babki. To są w ogóle gremliny chyba. Powiem wam. <laughs> Nie jest łatwo. Ale napięcie nam nie spada. Czyli komputer ciągnie. Bo wcześniej było jedenaście woltów, a teraz mamy prawie trzynaście. I możemy grać, ale jest ciężko. Komputer ma jakieś... Ten laptop pobiera około pięćdziesiąt watów, czy tam sześćdziesiąt. I jest ciężko. Nie jestem w stanie grać. Chyba że... Nie no, mogę. Zaatakujemy sobie tych. A, morale. Nie mogę. Co tu się dzieje w ogóle? Jeśli ktoś, słuchajcie, chce schudnąć, szuka wymówek, że niebezpiecznie na drogach, że pogoda zła, niech zrobi sobie taki rower, niech przekona się, ile energii trzeba zużyć, swojej energii, żeby powstał prąd elektryczny, bo to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Wyłączył mi się miernik. Ech. Kot mi się tu pod drzwiami dobija. Lucjan. Lucjan, i co? Będziesz kręcił? A więc, moi Państwo, czas na podsumowanie odcinka. Co tu się dzisiaj wydarzyło? Byłem ciekawy, czy takim rowerkiem można sobie zasilać awaryjnie jakieś urządzenia elektroniczne. No jak się okazuje, czego świadkiem byliście przed chwilą, jest to możliwe, ale trzeba mieć dużą kondycję i dużą, no chociaż duża wytrzymałość idzie w parze z kondycją, więc po prostu wyprodukowanie energii elektrycznej nie jest tak proste, jak można by się było tego spodziewać. Ale co, przekonałem się dzięki temu na własnej skórze, że takie urządzenie owszem, no może być przydatne na czarną godzinę, kiedy odetną nam wszelaki prąd i energię elektryczną, ale nie jest to raczej alternatywa na fotowoltaikę lub inne źródła energii. Powiedziałbym, że to jest już taka ostateczność ostateczna, chociaż nie wiadomo, jak za kilka lat sytuacja będzie się miała u nas w Polsce. Nie życzę nikomu, żeby musiał przesiadać się na coś takiego. No ale co, jeszcze może w przyszłości warto byłoby się zastanowić przy, w przypadku takiego trenażera, żeby zastąpić alternator prądnicą prądu, prądu stałego, na przykład na trwałych magnesach neodymowych. I tutaj mnie zainspirowało przynajmniej już nie do Części dalszej, no chyba że będziecie chcieli, żebym tu coś udoskonalił tego trenażera, ale zrobimy prądnicę prądu stałego od podstaw. Bardzo bym chciał taką wykonać. Muszę troszeczkę doświadczenia nabyć i pokażę Wam, wspólnie wykonamy taką prądnicę. Nie będzie ona pewnie jakoś bardzo mocna, ale będzie można na korbkę czy tam w inny sposób wyprodukować trochę energii elektrycznej. Tymczasem, nie przedłużając, dzięki, że wytrwaliście do końca, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się do następnego. Cześć! Pozdrowionka!